Witajcie kochani, bardzo się cieszę, że Was widzę, a raczej Was nie widzę, ale sobie wyobrażam, że gdzieś tam po drugiej stronie jesteście. Bardzo lubię opowiadać Wam o książkach i dzisiaj opowiem o kolejnej, którą właśnie jestem świeżo po przeczytaniu, więc bardzo mam takie na gorąco przemyślenia. A jest to książka, myślę, o której mało się mówi na BookTubie, a być może się mówiło wcześniej, bo ona jest z dwa tysiące dwudziestego roku.
I to jest, kochani, książka, którą wybrałam absolutnie bez żadnych poleceń, tylko na ślepo, ze względu na po prostu okładkę. Byłam w bibliotece i tytuł i okładka, o takie tutaj, proszę Państwa, jakoś mnie tak zmotywowało, że a kurczę wezmę. Pierwsza moja myśl była, że to kryminał albo thriller i to jest książka Anny Stokłosy pod tytułem Ważka przeobrażenie. Takie miałam myśli, a ponieważ nie czytałam opisu tutaj, ani nawet nie czytałam tego tutaj, <laughs> no to po prostu wchłonęłam w tą książkę, zaczęłam czytać i mówię, o, już po pierwszym rozdziale, że jest to dystopia, ale nie była to dla mnie jakaś zła informacja, bo ja po dystopię też od czasu do czasu bardzo lubię sięgać, więc byłam ciekawa, co też takiego będzie. I tutaj, kochani, jeśli chodzi o pomysł i fabułę, to jest bardzo dobry. Może nie jest jakiś tak mega oryginalny, bo już takie rzeczy w książkach były, że jeśli chodzi o ten główny zarys tutaj, o ten świat przedstawiony, no to można, słuchajcie, się tym tematem zainteresować. Bo mamy tutaj czasy, chyba roku nie było określonego, ale oczywiście współczesne i przyszłe, i mamy czas po trzeciej wojnie światowej. Tak, moi drodzy, w tej książce jest powiedziane, że niestety na planecie Ziemia wybuchła ta trzecia wojna światowa i to właśnie było związane z napływającymi falami uchodźców, z różnicami kulturowymi, ale przede wszystkim na tle wojen religijnych. I tą, kochani, wojnę tak naprawdę zakończyła wielka koalicja korporacji. A więc takie najbardziej czołowe, najbardziej znaczące korporacje światowe połączyły się w konglomeraty i postanowiły, że będzie odtąd na świecie porządek. Porządek, który oni stworzą. No i to jest, kochani, taki świat troszeczkę smutny na pierwszy rzut oka, bo mamy tutaj bardzo takie nowoczesne, minimalistyczne, surowe budynki. Mamy tutaj świat, gdzie ludzie starsi niestety zostali zabici, tacy, którzy nie zginęli w tej trzeciej wojnie, ale którzy na przykład kojarzą się właśnie z tradycjami, z obrzędami, no z wierzeniami jakimiś, właśnie z religią, bardziej wierzący. Ci wszyscy ludzie zostali unicestwieni. I oczywiście zostało też sporo takich dzieci, które w naturalny sposób stały się sierotami. No i korporacja przejęła od samego początku styl wychowania, przejęła właśnie różne zasady, które takim dzieciom od małego wpajała i dążono do tego, żeby stworzyć taką nową dosłownie ludzkość, nowe pokolenie.
I na czym to pokolenie miałoby polegać? Przede wszystkim jest to świat, w którym jest zakaz absolutnie żadnych właśnie religii, nie ma, nie ma żadnych wierzeń, nie ma tradycji, jest zakaz i to jest wielkie cierpienie dla nas kochających czytać książki, zakaz czytania książek. Tak, kochani, tu w tym świecie książek być nie może. I jest na przykład nakaz z kolei oglądania codziennie wiadomości, które oczywiście są prowadzone przez wielką koalicję korporacji. No i generalnie ludzie noszą specjalne uniformy, właśnie wszyscy pracują na rzecz korporacji i tutaj główną, naczelną wartością w tym nowym świecie jest praca. I to praca, która ma być coraz bardziej wydajniejsza, która ma być coraz większym wyzwaniem, a więc takie, wiecie, pięcie się po szczeblach kariery, drabiny. No jednym słowem rzeczywiście świat jest tutaj jedną wielką korporacją. I trzeba pracować na rzecz tego, żeby się cieszyć tym życiem, a ta radość wygląda troszeczkę na taką wymuszoną, bo bardzo dużo tutaj, tu jest dużo stonowania, ludzie nie mogą być ani tak bardzo spontaniczni, wiecie, emocjonalni, mają być tacy w miarę szarzy, tak? Najlepiej nie wybijający się z tłumu. Nie ma tutaj prawa do wolności myśli, do swobody jakiejś, tak, wypowiadania się. A więc tak naprawdę patrząc z boku, jest to wszystko takie sztuczne, niby w różowym świetle, że odtąd nie ma wojen i wszyscy są szczęśliwi, ale z drugiej strony jest to świat, w którym ludzie mogą się poczuć też jak więźniowie. Ja miałam właśnie takie wrażenie, czytając opis tego świata, że jest to nic innego, tylko reżim. Kolejny, inny władca, tak, inny styl, inne zasady, ale to też jest reżim. Jedyne książki, które pozostawiono w tym świecie, to poradniki i podręczniki. I tak naprawdę nic innego czytać nie można. Jedzenie też jest dosyć sztuczne, takie wiecie, odchodzi się od tych tradycji pól uprawnych, rolnictwa, wszystko jest takie bardziej w tabletkach, sztuczne, takie co organizm potrzebuje, ale wytwarzane właśnie w jakichś tam fabrykach. I na przykład bardzo dużo osób bierze tabletki, bo tabletki są praktycznie na wszystko, na relaks, na radość, na właśnie takie uspokojenie się. No generalnie nie ma też już jakby chorób w tym świecie, bo na wszystko się bierze tabletki, żeby czuć się lepiej. Idąc do pracy napotykacie, słuchajcie, mnóstwo reklam i właściwie te reklamy się na siebie nakładają, bo jest mnóstwo billboardów, gdzie oczywiście też jest propagowany, reklamowany ten styl życia i ciągle wtłaczane kwestie żyj dla korporacji, bierz udział w challenge'ach, mierz wysoko, wiecie, no takie po prostu bardzo, bardzo sztuczny świat. Ale jeśli ktoś wychował się w takim duchu od początku, no to oczywiście tego zła i porównania nie ma, więc wydaje mu się, że jest szczęśliwy. I tutaj, kochani, akcja powieści toczy się w mieście Białe Wzgórze, które jest w okolicach Krakowa, a główną bohaterką jest Weronika, młoda dziewczyna, która właśnie ma rozpocząć pracę w korporacji po długim czasie przyuczania. Jest z tego powodu bardzo szczęśliwa, usatysfakcjonowana i taka wręcz no dumna, że może właśnie też stać się tym przysłowiowym korposzczurem i pracować na rzecz dobra ogółu. Nasza Weronika jest przykładem takiej właśnie sieroty. Ona się wychowała bez rodziców, wychowywała ją babcia, która została stracona. Natomiast y, mieszka ona z przyjaciółką Klarą, która również jest bez rodziców, gdyż rodzice zostali na jej oczach zamordowani, przez to, że właśnie starali się jeszcze jakoś tą polskość, tradycję książki przemycać i ona w dobrej wierze jakby to przekazała, że to rodzice robią i niestety ściągnęła nieszczęście na całą swoją rodzinę. Oczywiście tutaj nie ma też już takich jakichś, wiecie, państw, jest właśnie ogólnie ta wielka koalicja korporacji i odchodzi się też od nazwy Polska, chociaż akcja dzieje się jak najbardziej w Polsce. Tutaj tylko ciekawostka, która na samym początku mnie trochę rozśmieszyła, że generalnie te imiona są polskie, typu wiecie, Jan, Weronika, Arkady, a nagle mamy, słuchajcie, Genevieve. Babcię, która ma na imię Genevieve, to jeszcze pisane przez V. Trochę tego nie rozumiem, no bo mogła być przecież Genowefa jak już, tak? Bo wszystkie imiona są polskie, no ale ta jedna, mimo że jest Polką, ma takie imię Genevieve. Dzieci wychowywane od początku w takim duchu właśnie korporacyjnym, w tym reżimie, są nazywane motylami. I ta, ten tytuł książki jest przewrotny, ponieważ pokazuje nam właśnie, że ta tytułowa nasza, nie przepraszam, nie tytułowa, ale że właśnie bohaterka główna Weronika nie jest motylem, tylko jest tytuł Ważka przeobrażenie, bo ona staje się ważką. Dlaczego? To, to oczywiście musicie już przeczytać sami, ale generalnie mamy tutaj jakby takie no dwa światy. Mamy Weronikę, która nagle otwiera oczy i widzi, że wcale nie jest taka szczęśliwa w tej takiej bańce różowości i przysłowiowego szczęścia, w którym powinna się spełniać i żyć dla tej pracy tylko. A po drugie poznaje też, słuchajcie, drugą stronę. To znaczy pewnego dnia idzie na tak zwany jakby czarny ryneczek, gdzie kupuje, co oczywiście jest zakazane, ale dużo osób tak robi, kupuje jakieś takie świeższe warzywa i owoce, których nie jest w stanie kupić w tych sztucznych różnych lunchach. No i kochani, właśnie tam jakby przechodzi, poznaje taką babcię właśnie Genevieve, która wprowadza ją w świat takich, no można powiedzieć, rebeliantów, tak? Osób outsiderów, takich rewolucjonistów, no po prostu buntowników, którzy starają się walczyć jeszcze troszeczkę z tym właśnie, z tymi korporacjami. I oczywiście są różne łapanki, no to jest, można powiedzieć, taka opozycja i po prostu druga strona medalu, tak? Czyli ten cały świat, który nie do końca godzi się z tymi zasadami, które miały miejsce i chce żyć trochę w tonie takim, jakie były kiedyś. Zresztą ta Genevieve jako babcia też jest tutaj no, unikatowa, bo raczej babć w tym świecie już nie ma. I kochani, i wszystko byłoby fajne, jak ona się troszeczkę zachłystuje tą drugą stroną, tą rewolucyjną, gdyby nie to, że pech chciał, że akurat w tych pierwszych dniach pracy zostaje zrekrutowana do takiego jakby policjanta Jana, który jest oczywiście mega szałowo przystojny, ale to już potem Wam powiem, dlaczego tak mówię, że jakby się czepiam tej książki. No i właśnie ten policjant jest tak zwany, z tak zwanych antyreligijnych i wybiera sobie Weronikę na taką swoją asystentkę, swoją sekretarkę, która ma zgodę oczywiście swojego pracodawcy i w ramach swojej pracy ma, krótko mówiąc, szpiegować, czyli ma w tej korporacji swojej w biurze znajdować osoby podejrzane i oczywiście zgłaszać temu Janowi do dalszej weryfikacji, do przesłuchań, a być może nawet do utylizacji, bo niestety ludzie też w tym świecie są utylizowani, to znaczy giną na oczach innych dla przykładu. Więc ogólnie ona staje się jakby na takim rozdrożu, bo z jednej strony fascynuje ją ta postać Jana i zauracza, a z drugiej strony fascynuje ją to życie tych prostszych, bardziej ubogich, całego tego stanu właśnie rewolucjonistów, którzy walczą po cichu w tak zwanym podziemiu. No i tyle mogę Wam w sumie powiedzieć, jeśli chodzi o fabułę, a teraz już przejdę do podsumowania. Słuchajcie, ci, co mnie oglądają, to już wiedzą, a jeśli ktoś tu jest nowy, no to się dowie, że ja generalnie, nawet jak książka mi się nie podoba, to zazwyczaj nie podoba mi się w bardzo małym stopniu, bo większość książek, tak z dziewięćdziesiąt osiem procent mi się po prostu bardzo podoba, mniej lub bardziej, i ja generalnie książek nie krytykuję. I rzadko mówię o jakichś wadach, więc nie lubię zresztą tego mówić, ponieważ uważam, że napisanie książki, jakkolwiek, jakakolwiek by nie była, jest jednak trudnym, tak, dziełem, jest męką. Więc ja domyślam się, że ten pisarz też, pisarka stworzyła swoje dzieło najlepiej jak potrafiła, więc powiem na początku o dwóch takich minusach, które mnie w tej książce raziły, a potem przejdę już tylko do opisywania plusów. A więc to nie jest tak, że ja tej książki nie polecam, ale co mnie w niej denerwowało? Po pierwsze, jest ona na wskroś przewidywalna. To jest książka, która no moim zdaniem nikogo nie zaskoczy, ponieważ ta fabuła idzie tylko w jednym kierunku i tak jak się ogląda filmy, które są do siebie podobne, tak tutaj jest historia, która no jak wiemy na pewno potoczy się takim torem, więc tutaj nie ma fabuły, która miałaby Was zadziwić, bo ona po prostu już z pierwszych stron, z pierwszych rozdziałów powie Wam wszystko, w jakim kierunku to będzie zmierzało. Co najwyżej będzie nas tylko intrygował ten finał, ale rzeczywiście nawet z wypowiedzi tych postaci, z ich zachowań, my po prostu wiemy, co się wydarzy w nas, na następnych kartach książki. I to było dla mnie trochę no, smutne, że książka gdzieś tam mnie nie potrafiła zaskoczyć i zadziwić.
A druga rzecz, która troszeczkę mi w czytaniu irytowała, to styl pisania, jeśli chodzi o dialogi, bo do opisowości nie mam żadnych zastrzeżeń. Opisy tej pani były bardzo ciekawe, trafne, takie y, też jakby obrazowe, w sensie, że można było to wszystko zobaczyć, ten cały świat właśnie nowoczesny. Ale jeśli chodzi o rozmowy bohaterów, postaci, to były one dla mnie jakieś takie sztuczne. Czyli tak jakby nie do końca ten kunszt literacki jest widoczny w rozmowach, które wydawały mi się, no troszeczkę brzydko mówiąc, infantylne, takie proste, takie dziecinne jakieś i nie pasowało mi to za bardzo. Oczywiście one, myślę, że starała się pisarka zrobić, żeby to jak naturalnie te rozmowy przebiegały, ale no ja wyczuwałam tutaj bardzo często jakiś taki zgrzyt, że te po prostu odpowiedzi były takie jakieś sztuczne, te pytania, wiecie, no nie, pas- nie czytało mi się tego płynnie jak rozmowę, po prostu jak dialog dwóch osób, tylko trochę jakby takie, no wiecie, no na siłę napisane wypowiedzi. Nie były one za bardzo naturalne i pomyślałam sobie, czytając wtedy właśnie, że być może ta książka jest przeznaczona dla trochę młodszych czytelników. I rzeczywiście, koniec końców myślę, że ona jest dla takiej starszej młodzieży, ale jednak młodzieży, że jest to młodzieżówka, jest to dystopia, ale niekoniecznie może dla y, takich no, osób dorosłych, aczkolwiek ja też jako dorosła dobrze się bawiłam, z tym, że tak jak mówię, albo pomyślałam, że z drugiej strony jest to debiut i po prostu to widać, że jeszcze nie do końca ma wypracowany ten styl y, pisarka, bo jest to po prostu jej no, pierwsze dzieło. I to są takie dwa minusy, które, słuchajcie, mnie gdzieś tam troszeczkę denerwowały podczas czytania tej książki. Ale teraz przejdę już do plusów, których mam co najmniej trzy. Pierwszy plus, kochani, to jest przede wszystkim pomysł i fabuła. No dla mnie ten ogólnie dystopia jest fajnym gatunkiem i ten świat, który ma być właśnie po trzeciej wojnie światowej, też bardzo dobrze uzasadnionej i taki, który, w którym przejmują władzę korporacje. No ja chyba wcześniej takiego pomysłu nie spotkałam się z, wcześniej w żadnej z książek, więc to wydaje mi się jak najbardziej ciekawe i takie nawet trafne i realne, że być może, kto wie, też byłoby tak, że właśnie ta władza byłaby przejęta przez żądzę pieniądza, a więc ci najbogatsi po prostu rządzą w tym nowym świecie. Więc był to pomysł, ten cały nowy świat z zasadami bardzo jak najbardziej ciekawy. Drugi plus jest taki, że ku mojemu zaskoczeniu wydawała mi się właśnie ta książka taka no, dla młodzieży starszej, ale z drugiej strony była chwilami brutalna. Chwilami mamy tutaj sceny, w którym rzeczywiście ludzie giną i to giną w taki sposób no, bardzo obrazowy i tragiczny, więc nie jest to na pewno dla młodszych czytelników. Dlatego jak mówię tutaj młodzież, to podkreśliłam, że dla starszej, nie dla takich, wiecie, jedenasto-dwunastolatków, bo wydaje mi się, że raczej może te niektóre sceny tutaj zabójstw, morderstw są zbyt, yy, zbyt mocne.
No i też jak na taką książkę, która chwilami przesłodzona, nie? Taka, że wiemy już, że to idzie cukierkowo trochę w tę stronę, to z drugiej strony jest właśnie, ona jest chwilami taka poważna i, i źle się dzieje, a chwilami jest właśnie taka, że wszystko się dobrze dzieje. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale trochę taka nierówna jest ta książka, ale to właśnie, że było, że, że nie była przesłodzona do końca, to bardzo się cieszę i że czytając ciągle nie wiedzieliśmy, czy ona się skończy dobrze, czy źle, bo oczywiście mogło być tak, że będzie super, happy zakończenie, tak, happy end i żyli długo i szczęśliwie, a tego w tej książce nie ma, co właśnie doceniam. I chwilami rzeczywiście były tutaj, słuchajcie, zbiegi okoliczności, ale jak tak się teraz zastanawiam już po przeczytaniu, że no, żeby stworzyć jakąś tam historię, opowieść, to często jakieś tam zbiegi okoliczności są. Czy było ich za dużo? Nie. Wydaje mi się, że teraz się trochę chyba czepiam, nie było ich za dużo, ale była to taka, no, no troszeczkę jakby faktycznie no, historia, wiecie, dla młodszego czytelnika. No nie umiem tego wyjaśnić. Ale na pewno plusem jest to, że ja się ogólnie przy niej dobrze bawiłam. Czy była to dobra rozrywka? Tak. Czy nużyła mnie ta książka, chciałam ją odłożyć? Nie. Czy czyta się szybko? Tak. Czyli właśnie tylko jakby to, że jest, tak jak mówiłam, przewidywalna i te dialogi troszeczkę są w sztuczny sposób pisane, tak więcej właściwie zastrzeżeń do tej książki nie mam. Więc ogólnie polecam Wam ją, tylko na pewno nie dla takich całkiem młodszej młodzieży czy dzieci, absolutnie nie. Ale też jeśli chodzi o właśnie tutaj życie uczuciowe, no to jest takie typowo dla starszej młodzieży. Nie ma tutaj scen na szczęście erotycznych, jest budzące się uczucie, jest zauroczenie, ale to jest właśnie wszystko takie bardzo, bardzo no, młodzieńcze, takie pierwsze, więc ogólnie myślę, że książka dla takiej starszej młodzieży może się spodobać, a dla dorosłych niektórym się spodoba, niektórym nie. Ciekawa jestem bardzo, jak inni oceniali tutaj właśnie chociażby styl pisania, bo powiem Wam szczerze, sprawdziłam specjalnie z ciekawości, czy ta Anna Stokłosa ma dużo na swoim koncie książek, jak to po prostu wygląda. No i okazuje się, że to jest pisarka, która napisała tylko dwie książki. Właśnie ta jest jej pierwszą książką, czyli jak najbardziej debiut. I właśnie jeszcze coś Wam powiem. Tu nie jest napisane, że jest to pierwsza część, aczkolwiek jak się skończy czytać tę książkę, to ma się taką myśl, że w sumie jakby się uparła ta pisarka, to mogłaby napisać dalsze losy Weroniki. Bo nie jest ona też książką urwaną, na szczęście nie ma jakiegoś otwartego zakończenia, ale może, słuchajcie, być jak najbardziej opowiedziana dalej. I rzeczywiście właśnie na internecie znalazłam, że jest ciąg dalszy właśnie losów tej naszej tutaj Ważki, a mianowicie tytuł tej książki to jest Lot Ważki.
I to jest właśnie tom drugi, to już jest nazwane, że to jest tom drugi po tym. Natomiast tu jeszcze, jak ta książka była wydawana, przynajmniej u mnie w bibliotece nie jest zaznaczone, że jest to jakaś część pierwsza, tom pierwszy. Myślę, że sięgnę po tom drugi, chociażby z ciekawości, jak ten świat dalej będzie wyglądał, bo jeśli chodzi właśnie, mówię, o pomysł, to to w tej książce podobało mi się najbardziej. Także polecam Wam serdecznie, mniej lub bardziej, ale nie uważam, że jest to książka gniot. Nie, mam nadzieję, że nie odebraliście tego jako totalną krytykę, tylko po prostu mam pewne do niej uwagi. Ale te uwagi nie przyćmiły całości wrażeń z książki. Także była to dla mnie fajna rozrywka, fajna odskocznia. Szału nie było, ale relaksik. Także polecam. Ważka, Przeobrażenie, Anna Stokłosa, dystopia dla takiej starszej młodzieży i po prostu osób dorosłych. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za oglądanie.